Ciemnica! Ciemnica! Ciemno. Ciemność widzę. Ciemność widzę. No niestety teraz taka, taki kawałek gry będzie, że będzie ciemność niestety. O kurde, on naokoło biegnie. Eee, nie, uciekaj. Sukces. Nie będę się na pewno tutaj, nie będę z nimi w ogóle wchodził w żadną, żadną tutaj interakcję. Tu też zaraz dostanę w pierdziel. Czy nie? Nie, jest okej. Dobra, jest okej. Akurat będzie dwudziesta czwarta, jak dotrę. O, akurat mi się tutaj ta chmurka odkryła ostatnia. Uuu, cała mapa, prawie tylko tutaj tych parę chmurek zostało przy Sasawie. Będzie gitara, majonez. Tutaj, na rozwidleniu w prawo i muszę z powrotem trafić. Muszę z powrotem trafić tutaj, tam gdzie byłem. Gniazdo żmii się misja nazywa. Dobra, okej, gra została zapisana. Skąd wy tutaj jesteście dalej? Nie rozumiem tego troszkę.
A picsába, már majdnem kiúzolodtam.
Oho.
Hé, te, várj csak egy kicsit, mit akarsz, hogy annyit bámészkodsz itt?
Oho. Zawarcz.
Na jó, bocs, hogy zavarkodtam, megyek a dolgomra.
Wzrost reputacji. Dobra, cicho, teraz.
Palisáda. I pár chlapů by ji dokázalo dlouho udržet.
Okej. Dobra. I teraz tak, zbroja. Zrzucamy to wszystko. Coś tu się ewidentnie złego podziało, bo coś się złego podziało. Nie mam nic y, tutaj włączonego, jeżeli chodzi... Nie, no wszystko było ok. Przecież P sto dwadzieścia trzy ro ostatnio e, subskrybował. Nie wiem, nic nie widziałem, żadnego komunikatu tutaj. Coś się podziało. Komunikat jak na subskrybenta. Kurde, nie wiem, co się tutaj dzieje teraz. Jestem trochę confused, you know. Ale teraz nie będę minimalizował gry i sprawdzał, co się dzieje. Ewentualnie, jeżeli coś jest nie tak, to pisz. Pusty komunikat.
No vida, jak mají ti pohani oproti labkům čisto.
Můj vlastní recept.
Mój własny recept.
A šípy už to mají za sebou.
E, kurczaczki, ja po prostu... O, szlacheckie siodło zero. Bo dostał, ale to nie, nie jest możliwe, żeby go... Odpowiednich sznapsów mam aż siedem. Daj jeszcze ze trzy. Sobie uważę, jak już wiem jak to... Escape, zapisz. Dobra, będziemy dużo zapisywać. Jeszcze raz tutaj. Dobra, gra została zapisana, dobra. Sneaky fucker. Wiem, że są cztery garnki. O, tam mamy strzały.
Čím méně šípů, tím líp pro nás.
Okej, ale czterech garnków to ja nie widzę w ogóle. Jest tylko jeden garnek. No ten tu, który tutaj teraz zatrułem. Dobra, mam zapisane, lecę.
Hoří! Někdo zapálil šípy!
Ktoś zauważył. Ten gościu zauważył, że ktoś zapalił ship. <laughs> Jak on to powiedział? Shipy ktoś zapalił. Shipy to łopaty po śląsku. W Śląsku. Na shipy, na łopaty się shipę mówi. Tu jest kolejny garnek, dobra, dziękuję.
Dobrou chuť.
Tam chyba są kolejne garnki na górze, co? To tak jakby w tej części były dwa garnki i dwa razy łuk, w sensie do podpalenia strzały. Jakby w tamtej części dwa razy. Odkryłem drugi obóz jakiś. Może tędy sneaky fuckera zrobię. No a jak?
Na věži mají výhled do širého okolí. A ty lučišníci, tohle bude problém.
Tu stoi. Da się ich zajść jakoś od północy tutaj? Nie, są obudowani. Chyba że jakoś tutaj dałoby wydyrydy. Tu? Przez stodoły i tak dalej? Kurczaczki.
Są tam strzały. Jakby w niego teraz strzelił. Zapiszę. Ale będzie tutaj zapisywando. I nie wiem, czy wy to widzicie. Nie, nie, Heniek. Tutaj nikt go nie widzi w ogóle. Widzisz mnie w ogóle? Chłopie. Mm. To wiatr. Gdzie to było w Skyrimie? E, to chyba wiatr. Idzie ktoś. Cicho. Heniek trochę podpity.
Je tam někdo?
Je tam niekto? Nie, jeszcze raz, jeszcze raz. Mam zapisane.
Jsi na špatným místě ve špatnou dobu.
Dobrý místo pro větší bitku, ale není krytý.
Tohle si užiju.
Ajajaj. Co to się stało? Dlaczego zepsułem grę? Okej.
Máš k tomu co říct, Slavku?
Nic jsem neproved. Nechte mě jít.
Én nem csináltam semmit. Engedjetek el.
Ez hazugság! Az egész az ő hibája volt.
Slyšel jsem, že jsi měl nějaký problém s našima bratrama.
Mhm.
Provokálta a harcot, amikor a cimboráival leszúrtak két embert.
On začít. Jeho člověk zabít naše dva.
Vždyť jsou to pohanský psi. Nevěř.
Gdzie oni to w kiblu nagrywali to?
Tak naposled. Zikmundovi žoldnéři jsou naši bratři ve zbrani a budete se k nim chovat jako k vlastním lidem.
Mi itt vendégek vagyunk, ezért tisztelettel kell, hogy bánjanak velünk.
Igen, ennek így kell lennie.
Jak ho chceš potrestat?
Mhm.
Milyen büntetést tartogatsz számára?
Engedd szabadon. A többiek emlékezni fognak rá.
Nech jít.
Ty si necháš od těch psů poroučet a to si říkáš velitel?
Kurde, co oni? Bez kitu te dialogi to chyba w kiblu gdzieś tam nagrywał.
A faszomba.
Žádný další rozbroje. Jsme jeden tábor, jedna armáda. Tak si to kurva zapamatujte.
Mhm.
Inkább ne kezdjük ki vele.
Co się teraz stanie? Będę gdzieś tam w trakcie ucieczki. No jak?
Tyhle
Co?
Przecież to jest niemożliwe w ogóle, żeby tutaj się wbić.
smradlavá díra.
Do zbraně!
Bydlet bych tu nechtěl.
Tady!
A šípy už to mají za.
Sem! Kde jste všichni? Rychle!
Nie, nie, Henryk!
Není nad dobrý
Henryk, żyj!
Poplach!
<laughs> Ej, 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 bez jaj. Dobra, mam zapisane to luzik, czarpuzik, kurczełki. A jakby mu strzelić ten głupi ryj? Za pierwszym razem w niego trafić. Dobra, Heniek. Ja wiem, że... Dobra.
dobrý místo pro větší bitku, ale není krytý.
Dawaj, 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 dawaj.
Co se to tam děje?
Nic.
Sem! Kde jste všichni? Rychle!
Dobra. Może da się tam jakoś wejść.
Do zbraně! Tady! Poplach! Poplach!
Poplach, poplach.
Tudy by se dalo nepozorovaně dojít až k táboru a následně zaútočit, jen pak naběhneme přímo mezi kumány.
Nic nie widać. <laughs> No, interesuje mnie, żeby wejść do tego drugiego, do tej drugiej części obozu. Nie, tutaj to też nic nie ma, nie da się. Dobra, jakby coś to będę wiedział, jak uciekać wzdłuż tutaj tego. Głodny się jeszcze zrobił, żeby było śmieszniej. Mm, mięso zająca, odwar, zbawienny sznaps, eliksir z guby. Masz tą wędzoną kiełbasę. O. Kurde, coś czarnego trzeba było nałożyć na siebie. Stoi drugi.
Ciemne onuce, czarny kaptur, przyszywanica, pokryte nogawice, skórzana kamizelka i tak. To mi powinno zwiększyć. Ekspozycję powinno zmniejszyć. Widoczność i ekspozycja. Coś jeszcze do przodu? Nie. Dobra. Okej, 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 dobra. Teraz jestem sneaky fucker.
Život v táboře není med.
Dobra, dobra, dobra. Będzie to? Będzie coś z tego? Dobra, jest. Ja ich mógłbym tak wyciorać. Tam kolejny stoi. <laughs> Tych zbawiennych sznapsów, kurde, się nachleje. Dobra, to widzieliśmy.
Vypadni, nebo skončíš pod drnem. Seš na špatným místě ve špatném... Hej, všichni sem! Poplach!
No nie, poplat, poplat, wiem. Dobrze, że wczytałem. Tylko dlaczego on wylądował zaraz przed nim od razu? Dobra, jego też czas. No i co?
Pane bože!
Nie wiem, jak tam wejść.
Sem! Poplach!
Poplach! Poplach!
No.
Siema, chłopaki.
Sem!
Tak pojď srate!
Kde jste všichni, rychle!
Hej, všichni sem! Poplach! Do zbraně! Tohle si užiju.
No papa, chłopaki, no i...
Rychle sem!
Papa.
Zabiju tě!
Uff. Poplach, poplach, dobra, ja wiem, że poplach, poplach. Hi. Ale dobra, tam kilku ich tam zabiłem. Już chyba nie powinni mnie znaleźć. Która jest w ogóle godzina? Zaraz się jasno będzie robić, a ja mam do zatrucia jeszcze dwa, dwa kociołki. Czyli co, rozumiem teraz tego zbawionego sznapsa niepotrzebnie piłem, tak? Okej, dobrze.
Pomoc! Rychle všichni sem!
Ne, myslím toho, jak mu říkají Štván.
Rychle sem!
Ten je ještě nad prckem. Chystá prej něco velkýho. Takových ta...
Heh.
Pane bože.
Już tak to ja zgaszę wszystkie Przybysławice. O kurde.
Hej, všichni sem! Poplach!
Poplach, poplach, dobra, sobie pokrzycz.
Do zbraně! Tady!
Chyba nie wstanie. Dobra, cisza jest. A ja tędy chyba będę mógł sobie wejść. Kurde. Zaraz oni tam wstaną i będzie tyle z tego wszystkiego. Dawaj, dawaj, dawaj. Heniek, nie świruj. O, tu idą. Kurde, stanął tutaj, teraz będzie stał.
Sem! Kde jste všichni? Rychle! Poplach! Do zbraně! Tady!
<laughs> Dostał w łeb. Dwa razy. Z najlepszych strzał, jakie mam w ekwipunku. Trzy razy. Kto to jest? Czarny rycerz.
Ty dostaneš. Heleme se. Co se nám to tady vylouplo?
Dobra, tyle ile no.
Hej, všichni sem!
Oni tam wracają skądś.
Tak co je? Sem! Kde jste všichni? Rychle!
Dobra. Przecież ja tutaj pół Przybysławic mogę tak wybić.
Se neschováš.
Ma osiemset dwadzieścia pięć strzał?
Do zbraně! Tady! Poplach! Poplach! Tady odsud musel střílet. Hej, všichni sem!
Dobra, dawaj.
Poplach! Koho pak to nevidím?
Dobra. Kto to w ogóle był za chłop?
Do zbraně! Tady! Poplach!
Oni Henryka nie widzą, bo na czarne są ubrane.
Hej, všichni sem! Poplach!
Dobra. Zwykła przyłbica. On miał psi łeb chyba. Który to? Ten. Psi pysk.
Hej, všichni sem! Poplach! Poplach, poplach! Sem! Kde jste všichni? Rychle!
Hm. Się w kurde jasno robi. Hm. Najważniejsze jest to, to, żeby w plecy gdzieś nie dostać i będzie git.
Koho pak to nevidím? Dorazila zábava. Do zbraně! Tady! Sem! Kde jste všichni? Rychle!
Skąd to było?
Do prdele! Sakra, poplach!
No chciałbym jeszcze zatruć tam te dwa garnki.
Rychle všichni sem! Pomoc! Rychle všichni sem!
Nikogo nie widzę. Nikogo nie ma.
Hej, kdo je tam? Co se to tam děje?
Co ty tady?
Hej, kdo je tam?
Omylem se spustil máminy sukně?
Mhm.
Poplach, poplach!
Hej, všichni sem! Poplach!
Poplach!
No.
Dostaneš.
Od tyłu to chyba nie dostanę. A? Teraz można zapisać. Teraz można zapisać grę. <laughs> Jak ja tutaj pół obozu wyrżnąłem. O kurde.
Tyhle šípy už nikdo ne... Taková smradlavá díra.
A heleme se, co se nám to tady vylouplo?
Bydlet bych tu nechtěl.
Hej, co se všichni sem! Poplach! Tohle si užiju. Sem! Kde jste všichni? Rychle! Poplach!
<laughs> Też masz...
Tě najdu, zmrde.
Też szczelnik?
Kde se schováš?
Też szczelu.
Do zbraně! Tady! Ty dostaneš!
Wow. Dawaj, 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 dawaj. Jeden kontra jeden, no.
No tak se ukaž!
Dobra.
Co je to tam? Hej, jsi na špatném místě ve špatnou dobu. Co pak došly ti síly?
No dawaj ten łuk, wyciągaj.
Jo. Tak pojď sra...
Dobra, dziękuję.
Kdo tam?
Není nad dobrý koření.
Do zbraně! Tady! Hej! Mám hlad, že... Ja. Hej, kdo je tam? Sem! Kde jste všichni? Rychle!
A šípy už to mají za sebou.
Do zbraně! Tady!
Dobra, już nie masz, nie masz, nie będziecie mieć czym strzelać.
A szentségi!
Hej! Všichni sem!
Látjátok? Ellenség!
Poplach!
Nie, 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 nie.
Ott ni! Látjátok? Ott az a genyláda!
Do zbraně!
Aż mi się gorąco zrobi.
A zrovna když mám chuť z někoho vymlátit duši.
Dobra, jest.
Poplach, poplach!
Gdzie jest mój koń?
Hej! Všichni sem!
<laughs>
Poplach!
Dobra, teraz to sobie możecie najwięcej. Poplach, poplach, teraz to sobie możecie. Wszystko jest zatrute, wszystko jest ogarnięte, wszystko jest good, wszystko jest git, wszystko jest gad. I proszę państwa, tutaj lecimy do... Lec, lecę na równą. I na południe tutaj, dobra. Uch, do pana Radzika. Okej, good, git, gad, majonez gra. W here pan Radzik jest. Kisi ogóra w namiocie jak nic. Nie, śpi. Pod, pod chmurką. Co chłop?
Pán Bůh pozdrav, co tě trápí?
Wróciłem z zwiadów.
Jsem zpět z výzvěd, pane.
O!
Výborně, tak co jsi zjistil?
Znalazłem ich w jakichś zarośniętych ruinach. W obozie robią coś, co przypomina drabiny. Ich uzbrojenie. Są tam kumonowie. Są tam bandyci. Próbowałem ich zliczyć. Znalazłem ich w jakichś zarośniętych ruinach.
Upevnili se v ruinách zarostlých lesem.
To vypadá na Przybyslavice. Patřili Divišovi, než ho přepadl a uvěznil Havel Medek a tuhle vesnici přitom vypálil. Od té doby ji nikdo neobnovil.